Który to już 10. raz to chyba nagrywam. Przedostatni był prawie dobry, dobrze, prawie dobry, ale nie był dość dobry ze względu na to, że no po prostu gra była ociupinkę, dosłownie ociupinkę za głośno. Tak. Ociupinkę. Teraz już mam nadzieję nie jest za głośno, mogę jeszcze trochę ściszyć. Chodzi o to, żeby jednak było słychać, żebym ja słyszał, żeby było słychać, żebym ja słyszał i żeby jednak było słychać. Więc tak, to jest ogólnie film informacyjno testowy, więc informuję, że pierwszy film będę robił jeszcze raz. Że informuję, że pierwszy film będę robił te, co jest. Że pierwszy film będę robił jeszcze raz, to o tym chciałem poinformować. O tym, że na kanale głównie będą się pojawiały rzeczy milsimowe, takie z armą. Jakieś tam milsimy będą głównie robione. Zapraszam na Discorda mojego, bo potrzebni są ludzie, którzy chcą te milsimy robić. Po prostu są ludzie potrzebni nam. Zawsze ludzi brakuje do wszystkiego. Nieważne jaki pomysł, zawsze brakuje ludzi. I dlatego chciałem... Nie chciałem zginąć, ale... No i... Nie, rzeczywiście. No i dlatego właśnie założyłem kanał, żeby więcej ludzi było. Teraz walnę taką krótką serię na Fallouta, postaram się coś mówić, jakieś, nie wiem... Wiem, jak to się nazywa. Inwokację będę mówił. Litwo, ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie, ile ci trzeba, ten tylko się dowie, kto się stracił. Mam nadzieję, że było mnie słychać podczas tej serii. No i to tyle chyba. Discord powiedziałem. Kampania, że jest robiona z 39 i cała tam kampania polska, co zamierzam robić z innymi, jest robiona. To powiedziałem. Film, że pierwszy będę robił, jeszcze raz powiedziałem. Podziękowałem tym 20 iluś osobom. A jak nie podziękowałem, to teraz dziękuję, co obejrzały. I tyle, no. Chyba. No tak, tyle. Na pewno tyle. Dobra. No to zabieram się za kolejny film.